Pokój i dobro. Mam na imię Judyta, jestem klaryską kapucynką z Krakowa i mam tę łaskę bycia jedną z osób, które tłumaczą dziennik i inne zapiski świętej Weroniki Giuliani, wielkiej mistyczki, stygmatyczki kanonizowanej Kościoła. Dlatego chciałam zachęcić i zaprosić, aby zapoznawać się z tymi zapiskami. W wydawnictwie Serafin ukazały się już dwa tomy. Zdradzę, że czekamy, myślę, że niedługo będzie trzeci, zawierające obszerne, obszerne fragmenty tego dziennika. W jednym z nich to myślą przewodnią jest Maryja, w drugim modlitwa. Myślę, że treści, które no, mogą pomóc nam modlić się, wchodzić głębiej też w siebie, w duchowość, wchodzić coraz głębiej też w relacje z Panem Bogiem. Myślę, że może to być bardzo dobry prezent na Dzień Matki, szczególnie dla tych naszych mam, które są zainteresowane duchowością, modlitwą, świętymi. Jest również mały modlitewnik, znalazłam miłość na modlitwie ze świętą Weroniką Giuliani, gdzie są gotowe pomoce do modlitwy, rozważania różańcowe, litanie, rozważania drogi krzyżowej, więc myślę, że jest to dobry pomysł na prezent na Dzień Matki. Jako kobiety, wszystkie, niezależnie od tego, czy jesteśmy mamami naturalnymi, czy nie, czy osobami konsekrowanymi, czy jakąkolwiek formę życia prowadzimy, jako kobiety jesteśmy zaproszone do macierzyństwa duchowego, więc może warto zrobić też prezent sobie samej na Dzień Mamy z tej okazji, żeby od świętej Weroniki, która niesamowicie realizowała to macierzyństwo duchowo, duchowe, którego wpływ no, jest również dzisiaj obecny i wiele osób karmi się tą duchowością, czerpie z tej duchowości. Dlatego myślę, że można się uczyć od świętej Weroniki, może szczególnie w tym tomie, który dotyczy Maryi, jej relacji też z Matką Bożą, tego macierzyństwa duchowego, do którego jesteśmy powołane. Dlatego zapraszam, zachęcam. Są dwa tomy, czekamy na trzeci, warto poznawać te treści. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem, pokój i dobro.